Zamówienie u dostawcy jest możliwe na podstawie odrębnego dokumentu. W menu głównym wybieramy zakładkę Handel, następnie Zamówienie u dostawcy. Zamówienia są przechowywane na odrębnej liście dokumentów. Dodanie nowego dokumentu Zamówienie u dostawcy jest możliwe po wciśnięciu ikony plusa. Na zamówieniu u dostawcy użytkownik powinien podać kontrahenta, u którego zamawia towar. Akronim kontrahenta można wpisać ręcznie lub wybrać z listy kontrahentów dostępnej pod przyciskiem. Wyświetlana z poziomu zamówienia lista jest automatycznie zawężana do kontrahentów o nadanym statusie dostawcy. Wybieramy kontrahenta. Dane kontrahenta oraz informacje o formie i terminie płatności są pobierane z jego karty ewidencyjnej. Ikoną plusa dodajemy listę zamawianych towarów. Z listy zasobów użytkownik może wybrać towary, które aktualnie zamawia u dostawcy. Wybieramy towary. Wybrane towary trafią na dokument. Proponowana ilość pobierana jest z karty towaru z pozycji Zamawiać po. Możemy zmienić proponowaną ilość, jak i cenę. Odznaczając bufor spowodujemy, że zamówienie zostanie zapisane na stałe, bez możliwości późniejszej zmiany wprowadzania danych. Zapisujemy dokument. Zamówienie pojawiło się na liście dokumentów. Zamówienie możemy przekształcić do faktury zakupu lub dokumentu przyjęcia zewnętrznego za pomocą przycisku. Z menu głównego wybieramy Handel, następnie Zasoby. Dokument Zamówienie u dostawcy powoduje zmiany na liście zasobów. Wybieramy towary, które wcześniej zamawialiśmy u dostawcy. Ilość zamówienia pojawiła się w kolumnie Zamówienia. Towar nie został jeszcze wprowadzony na magazyn. W menu głównym wchodzimy w zakładkę Kasa Bank, następnie Preliminarz płatności. Zamówienie u dostawcy nie ma jeszcze żadnych konsekwencji związanych z płatnościami. Preliminarz płatności zawiera informacje o wszystkich płatnościach kontrahenta, zarówno tych jeszcze nierozliczonych, jak i tych już zrealizowanych, dlatego też wystawione zamówienie nie jest widoczne w preliminarzu płatności.